Witajcie ponownie na kanale GymBeam. Dzisiaj zmierzymy się w kolejnym wyzwaniu. Ponownie będziemy w naszych teamach i zaczynamy od pierwszej gierki. Nie wiemy jeszcze, na czym ona polega, ale tak jest.
Zaraz się dowiemy.
Możecie przewinąć napisać w komentarzu.
<laughs>
E.
A on się przewrócił, bo nic nie
Dawaj.
Tak, bo ci kijem ścielę!
Oła!
Lecę!
Nie jest tyle.
Jak to jest możliwe?
O to chodzi, żebyście nie dały rady.
Dobra. Tak musimy tu chyba. Poczekaj.
Czy jedno od dołu, drugie od góry może?
W połowie weźcie ją.
Nie.
Nie?
Albo tak? Dobra, no to dawaj.
To powinno być na czas.
No.
Dobra, dobra, dawaj, chodź do przodu.
Jak one wy ją teraz obrócicie, żeby...
To i tak nie tak jak trzeba.
I tak inną technikę zrobiły, ale chyba...
W sensie teraz ciężko będzie to odłożyć, mam takie wrażenie. Aj, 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 aj.
I co?
Dalej.
A, okej.
Nie ma opcji.
Nie, nie, o, czekaj.
O. Nice.
Dobra, i puść. Git.
Nice.
Jest. I teraz idziemy tam.
No.
No. Wiecie, jakie to jest ciężkie?
A, no tak. Bo ta piłka powinna być taka miękka.
Miękka i lżejsza.
A, to ona nie jest taka.
Ona jest taka do
Ona jest jak do
Mówię to do masowania.
rolowania.
masażu.
Aha, no to fajnie. To mój cały plan poszedł.
Chciałeś ją wgnieść sobie?
To nie da się tak wbić, że sobie wgnieciesz te, te długopisy.
Nabić na długopis.
Dobra, dawaj. O, tak, git.
No.
Drugą stroną długopisu.
Ja, tak.
No, no. Czekaj, czekaj. No. W lewo czy w prawo?
Ale co to miało?
Dobra, powoli dawaj w dół, ty powolutku.
Chyba chcesz zagrać dzisiaj?
Okej. O, stop.
Nice.
Ja.
Pamiętajcie, też nam pomożecie.
Tak, oczywiście.
Dobra, ja muszę z boku, a ty tak.
Hmm?
No, ta jest już gruba.
O, o kurde.
Leć tam! Jedź tam, jedź tam! No. No idź tam! Czekaj, no. Tam, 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 jedź, jedź tam! Lewo idzie! No tak, robisz tam, ja koniec! Uciekaj! Dobra. No. I dawaj, dobra.
Ja! Trik! Around the world!
Ty.
Nie.
Wyżej. Powoli teraz.
Jest.
Trzymaj.
Jest. cztery i pół godziny.
Jest, jak zrobimy tak, no.
Patrzymy, jak się idzie.
Ty, dobrzy są. <laughs> Tak ja się nastawiłem.
Nie, bo my byliśmy na pierwszy ogień.
No my mia- miałyśmy najgorzej.
Wiedziałam, że tam będziesz.
Okej.
Wow.
Nie, no nie, znowu będziemy na górę plątać.
Okej. Uważam, że ta jest najcięższa.
O, skubani.
<laughs>
Trzeba trzymać wysoko w górę, żeby ci nie wypadało.
No comment. Wy to zrobiliście specjalnie, żebyśmy były pierwsze.
Specjalnie nas dali na przód.
A,
No masz.
Ja mówiłam, żeby nie zaczynać.
A to pod koniec.
Nie, no to jest inne.
Ja miałam wrażenie, że ona, ty, ty tak trzymałaś, wiesz, że...
Tak, bo ja chciałam się blokować, bo ona leciała tam.
dobra, tak o.
Ja mówię, zablokuję ją, pójdę tam.
Ja wiem. A ja, a ja z mojej perspektywy mówię, dlaczego ty uciekasz?
No. No. A ja dlaczego ty idziesz tam?
Czyli przejdźmy tam.
Przejdźmy tam.
Jakby tak może...
Mocno, mocno.
O.
Ja, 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 ja.
Siedzi.
No, czterdzieści cztery sekundy.
Mhm. I się tak krzywo, dobra.
No jest.
<laughs>
Kolor włosów zobowiązuje.
Minuta trzydzieści.
O.
Wow.
Ja pierdzielę.
Dobra.
A i wy tą metodą taką, co była? Okej. Ogólnie ja mam jeszcze taką wadę, że jak ja zaczynam się stresować, to zaczynam się śmiać, a jak się
Daj do góry trochę.
No.
śmiejesz, to się trzęsiesz.
Niepoważnie. A ja nie umiem zachować cierpliwości, bo jak coś mi nie wychodzi od
O!
Uważaj, tu, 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 tu.
razu, to od razu to zostawiam.
Dawaj tą, dawaj tą, dawaj tą.
Uwaga, wraca do was.
Dobra, przytrzymam to.
Uwaga, pacho. O, dobra, do... o.
No za szybko trochę.
Zaatakowała mnie.
No.
Za szybko, za szybko.
Hmm?
Nie za szybko.
Najlepszą taktyką były te nosze na początku.
Tak, no.
To kazali nam zmienić. I siedem minut chodziłyśmy.
Kurde. Serio.
Na tych noszach to byśmy zrobiły w trzydzieści sekund.
Przyspiesza was.
Chłop. Wyżej delikatnie, okej. Nice.
Ona jest ciężka.
Trzymają bliżej, a my trzymaliśmy za daleko, nie?
Mhm.
A oni trzymają prawie przy piłeczce.
I ciężko nam było na koniec. Na koniec to ciężko było to przebrać.
Tak, no.
Dawaj, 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 się zapytaj.
Tak, tak, no. Ale zrobiliśmy trzysta sześćdziesiąt piłeczką, a nikt nie zrobił.
O, ja mam dobrze.
Ej, no. Tam, tam musi być w montażu zbliżenie.
Tam musi być dodatkowy punkt.
<laughs> Bo to było mocne.
No.
Dawaj, dawaj.
O, ja miałam tak jak Pacho w pewnym momencie, że ten długopis
Coś się kurwa kręci.
No.
mi poszedł dalej niż piłka i dłonią już.
No te dwie pierwsze szybko poszły.
Hmm?
No.
Tam te dwie pierwsze, tu cyk, tam i tu się.
Wy, mi, wy dobrze, bo wy od razu i do przodu.
My wygraliśmy. No.
Tak na hura najlepiej.
Tak, no trzeba było od razu.
My to się zastanawialiśmy się w sumie.
No.
<laughs> Jeden cel.
Kurwa, to był.
Ale my za daleko mieliśmy w ogóle, tak.
Długopisy.
Stój!
Okej.
O kurwa.
A to krzesełko to jest ciężej niż w ziemi.
Gdzieś stykają głowami.
Okej, jest.
O nie!
Ale krzesełko jest krzywo. No dobra.
Krzywo jest krzesło.
Fuck it. No dobra, chłopaki wygrali.
Nogą
Piłeczkę sobie położył na krześle.
Tak, tak krzesełko. A, respawn tutaj było.
No dawaj.
Trzymaj od góry na chwilę. Siedź.
No krzesło jest krzywo, patrz.
To co?
No.
Butelkę,
Zaliczamy, trzeba przesunąć butelkę.
Zaliczamy.
przesuń butelkę lekko w do, z dołu.
Butelkę, no.
O no.
Jeszcze do przodu jeden.
Okej.
O, okej.
Człowiek mam takiego garba, jakbym coś ukradł. W górę, delikatnie, delikatnie, delikatnie.
No ale.
Jest.
Jaki czas?
Na kolejną konkurencję i tym razem przyda nam się banan. Konkurencja wygląda następująco. Kładziemy banana na czole i bez użycia rąk ma on wpaść do buzi. Jak to zrobimy? Zaraz zobaczycie. Pewnie będzie kupa śmiechu, więc zaczynamy.
Mhm.
Mhm.
Potem się wylosuje. O
Proszę.
O, banan!
Ej, właśnie, bo tu kształt też ma dużo do, do
nie!
Jeszcze tylko dopowiem, że wygrywa ta para, która skończy jako pierwsza, czyli
ten. O.
O, ja mam...
jeżeli Natalia teraz trafi do buzi w
Podwójny.
Nie, że
A nie,
dziesięć sekund,
duży.
duży, no.
no to Wiktoria wchodzi po niej i jeżeli razem ukończą, najszybciej wygrywają.
A ja mam małego, chujowo.
Muszę to wyciszyć.
Dobra. No to co?
Kładziemy?
trzy, dwa, trzy, dwa, jeden, czas start.
Czekaj, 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 czekaj. Mi się przykleił. Dobra.
O nie.
Oczami tego nie przywrócić.
Ja chcę tego samego.
Czajka, masz coś nowego.
Jak coś, jak gdzieś spadnie daleko, to ja podaję nowego. Dobrze? O, pachuj, jak było blisko, trzeba było trzymać, ja to otwartą.
Drugiego.
No nie, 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 to tak nie działa.
Okiem.
Ty, no bo nie mamy tylko jedno pudełko.
Wyciąg, otwieraj, otwieraj, szeroko.
Oszczędzaj, oszczędzaj. <laughs> Teraz to wyglądałeś jak sparaliżowany, Dominik.
Daj, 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 daj.
O, o, o.
O, o, ty, dobry skill.
Dawaj, dawaj.
Poszedł na oko.
Kurde.
Ruszaj, ruszaj.
Na oko robił. Ojej, na brodę mu weszło.
O, wypadło.
Mam go gdzieś?
No masz go na brodzie.
Masz jeszcze na brodzie.
Weź.
Drugą, o, o, o.
Spróbuj go tak, a nie, tak powolutku, bardzo
Prawo. Za uchem.
Wpadł?
wolno.
O ja, na uchu ma.
Za uchem, za uchem.
Jak blisko!
Krótkie, dobra, weź, weź nowego, weź nowego.
A.
Dawaj banana. <laughs> To, to jest ciężkie.
Ej, bo jeszcze na mnie musi być.
Kurde.
Daj mi tego za...
Nie, weź nowego.
Ja mam już na to tak...
Nie marnujcie bananu.
O, teraz musisz go wziąć. Sięgnij językiem.
O, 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 teraz powoli.
O, jest!
Ja. Tak?
Kurde.
O, dobra.
Dawaj, od razu język wystawi.
Oj, chłopaki tu dobrze grają.
Dawaj banan.
E, zrób e. No mówiłam!
O!
No mówiłam język!
<laughs>
Język,
Dawaj banan.
Ja cię poczułem go.
trzymaj, trzymaj.
No, ej, bo na drugą parę nie wystarczy.
I tak na prosto. Na...
Dobrze, trzymaj jęzor. Wysuń dalej.
Dawaj, to dobrze ci idzie.
A, było
E.
Daj, brwiami, spokojnie, do oczu, do oczu, powoli, powoli.
Pachoł, już cały czas musisz mieć otwartą buzię.
Właśnie nie, właśnie nie, bo tak to masz zjeżdżalnię tu.
Pamiętaj język. Trzym... Nie, musisz go na pionowo. Jakbyś chciała go tak...
No, tu jest, na czoło.
Nie mogę, kurwa, dobrze tego... Nie, ja to muszę to widzieć z przodu.
Tak.
Wy to widzicie z tyłu.
Nie da rady.
Zuma! Na shorta dajcie zooma z Natalii.
Ej, dobra, to jest, to jest tak trudne, szczerze.
Dobrze, dawaj, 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 dawaj.
A ja będę musiał później te używane brać.
Tak.
A!
No ja pierdzielę, czemu ja zapominam, że tu język jest jeszcze istotny.
<laughs>
Weź. Nie mogę.
Powoli, powoli, za mocno.
No nie da się.
<laughs> Taki bardziej ruchy.
Praca swoimi brwiami. Dawaj, dawaj.
Ten czołem.
Mam.
Zmarszczki się przydają.
Dobra, to ja nie jestem...
I na pionowo! Weź ten język! Do...
O, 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 o!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Sięgniesz, sięgniesz.
Jest!
Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, ja mam taktykę. Ja mam taktykę.
No trochę późno.
Jezus Maria, ja się...
Kiedy moja będzie? A.
Musisz tak lekko, tak
Nie mam taktyki.
No do cholery.
ruszaj lekko głową. Nie tak mocno.
Aj, kurde.
Jak oni to robią?
Dostaniesz to.
Tak jakbyś chciała lekko głową na boki, tak na boki.
Oni powoli, z policzka później tak, wiesz, ruszają głową, jakby byli sparaliżowani.
O.
Ty, dobra, to czekaj.
Kurde!
Bardziej głowę przechyl.
Nie, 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 tak?
Cały czas spada.
Dobra. Za mocno masz. Lekko tak.
O, dawaj, dawaj.
Ja mam łeb jakiś
Teraz ściągaj
Ja nie chcę tego
kanciasty, mi się zsuwa od razu.
językiem, językiem.
oglądać.
O nie, o nie.
Powoli.
Oni już zaraz kończą.
Masz, masz prawie.
Aj.
Ja!
Kurde.
Dobra. Dawaj tak lek lekkie ruchy i do oka i później za mocno.
Koniec.
Od, i mocniej głową,
Czekaj, jakbym tak jeszcze bardziej łeb odchylił.
Lekko.
mocniej głowę do tyłu.
Mocniej.
No i tak do boku. Dawaj.
Chodzi do oka.
O tak lekko, jakbyś cały czas takie drgania chciała robić.
Ej,
A, takie.
Banan do oka.
zobacz se, popatrz se na nich. Chodź do mnie, popatrz se na nich z przodu, chłopie.
Lekkie drgania. O dobrze, dobrze.
E!
Jest!
I, i wolniej.
Kurde!
Ach, kurde.
O dobrze.
Dobra, robisz to za pierwszym, wygrywam jeszcze.
O dobrze, dobrze, dobrze.
Klacz.
I powoli.
Ej, dobre te banany. A nie będę jadł, bo nie starszy.
Musisz lekko głową. O dobrze.
No.
On się teraz wywróci chyba. Wystaw język.
Nie tak mocno, Wicia.
Wystaw język jak najdalej. Nie, nie prostuj się. Musisz wszystko w poziomie być.
Oj, na ziemi. Chcesz
Daj
Bardziej łeb.
drugiego?
banana.
Głowa jak najdalej do tyłu.
Daj banana, daj banana.
Odchyl sobie łeb.
Do tyłu odchylona głowa.
No.
I do...
Tu masz?
<laughs> Dobrze, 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 dobrze.
Czym masz bardziej odchylony łeb, tym masz, wiesz, bardziej poziomo.
I teraz znowu tak na boki.
Dobrze. Na, bo na boki machaj. A, dobra. Git było.
Na oko.
No, na oko, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze.
Ty nie kręć głową.
Dobra, kładę ci.
Jakiś ruch. No, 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 no.
O! Powoli, powoli teraz, powoli.
Spada ci tą.
Na
Super,
Powoli, powoli.
No.
super.
Powolutku.
Jeszcze trochę, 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 trochę.
O, powoli, powoli.
Dobrze, Piotrek.
Tyle ci brakuje.
Dawaj go.
Sięgnij teraz językiem, no.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Powoli. Ten jest...
O!
Masz.
Dawaj, ma!
Ten jest...
Tak!
Kur...
Yeah!
Tak? Dobra.
Patrz.
Yeah!
Ale byliśmy blisko.
Tyle ci zabrakło.
A nie gramy dalej?
Gramy?
Nie no, ja dupy dałem.
Nie, nie, bo, bo dopiero do wygranej.
Ja, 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 ja to tutaj tragicznie.
A.
Ale byłem blisko.
Rozpoczynamy kolejną konkurencję. Tym razem będziemy układać wieżę. Wieża, która zbuduje się najszybciej i wytrwa pięć sekund, wygrywa. Tak więc rozpoczynamy. Każdy z nas ma trzy talerze i dziesięć moxie.
Tak, i im wyżej, tym więcej puszek trzeba ustawić, czyli jedna, dwie, trzy, cztery.
Cztery.
Dobra, czekamy na jakiś start albo
Sygnał.
I one, go!
go. Dobra, dawaj, dawaj talerz od razu.
Nie, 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 daj trójkąt.
O,
A tu jedną.
Jaki trójkąt? Tu, a tu, a dwie miały być teraz.
Kurde.
dawaj trzy teraz.
A dwie teraz. Jaki gol?
I trzecia.
Tutaj tak na środku. Dobrze.
Czekaj, czekaj, powoli.
Teraz.
Stabilnie i
Jedna tak,
Nie jestem.
Puść.
żeby to stało na tym.
Nie trzymaj, puścić.
Jak najbliżej.
No.
Nie, jebni. Dobra, połóż, zobaczymy, no.
To tu docisnę.
Trochę bardziej w tę stronę trzeba kłaść.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Za wolno
Jednak!
Nasza dupie.
Tam bardziej.
Ach.
No jest, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie, bo się spierdoli.
<laughs> Trzymała!
Nie! Nie!
No i...
Oj, oj, oj. I szlak trafił. Okej, czas na ostatnią konkurencję, a będzie to tor przeszkód z zawiązanymi oczami. Jedna osoba z teamu nawiguje, druga ma najpierw podnieść owoc i następnie przejść i odłożyć owoc w tamten oto kwadrat, nie dotykając żadnej z przeszkód. Pach, odwróć się, odwróć się.
Przekręć się.
Odwróć się do przodu, do przodu,
Przód,
Prosto.
dalej, dalej, dalej,
przód, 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 przód,
Prosto trzy metry.
dalej.
Idź.
W twoje lewo,
przód, przód, przód,
Idź prosto trzy
jeszcze lewo,
prawo,
metry. Idź
lewo, na dół, na dół,
prawo,
prosto, prosto.
na dół, na dół, na dół,
przód, przód, w lewo, w lewo, przód, przód,
Przodem.
szukaj swoje, jest,
Wstań do góry.
przód, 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 przód.
trzymaj, stój, stój,
Wstań do góry.
Pochyl się,
Wstań do góry.
um,
owoc.
Wstań, wstań,
prosto,
I teraz tak,
wstań.
nie, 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 nie,
Prosto, prosto, prosto,
przód do mnie.
nie.
Powoli,
prosto, prosto, prosto. Jeszcze
Dobra,
powoli, powoli, prosto, prosto,
dwa metry.
w twoje lewo, lewo,
prosto,
Jeszcze dwa metry.
lewo, lewo,
prosto, teraz swoje
Do góry, do
lewo,
lewo,
góry, do góry.
prosto,
Nie słyszę
twoje lewo, twoje lewo, twoje
prosto, prosto,
cię!
lewo,
lewo, lewo,
Do, do
prosto, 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 prosto,
lewo, lewo, lewo,
góry, chodź
w
lewo, lewo,
jeszcze.
lewo, w lewo, albo nie, tędy przejdę,
prawo, prawo, prawo,
Jeszcze, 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 jeszcze,
w prawo, w prawo.
prosto, prosto,
jeszcze.
I teraz
prosto, prosto, prosto,
Jeszcze metr do przodu, metr.
powoli, stój, w lewo,
idź ciągle,
Dobra, masz pomarańcza. O, prawej, prawej.
w prawo lekko, prosto, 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 w prawo, w
Okej, jest.
lewo, lewo,
prawo,
Okej, o matko.
lewo, prawo, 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 prosto, prosto,
prosto, prosto, prosto, prosto, w
Idziesz
schylaj
lewo, w lewo,
prosto.
się, schylaj się, jeszcze, jeszcze, jeszcze,
prosto, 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 kurde! I w lewo, w lewo, w lewo, w lewo,
Prosto, prosto, prosto.
już.
opuszczaj powoli.
Szybciej.
Nie, tu, opuszczaj powoli, opuszczaj,
Dobra.
Jest!
Tutaj w lewo.
Udało się nam!
przód, jest. No, dobra.
Okej, prosto dwa metry.
Ah.
A, ale była zacięta walka.
Prosto, prosto, prosto.
Mogę zdjąć?
Tak.
O Jezu.
Uwaga, stół przed tobą jest, więc trzydzieści centymetrów w lewo. Okej, prosto.
Ten.
O Jezus Maria,
Prosto, prosto, prosto.
Trochę nas wyprzedziły dziewczyny, ale tam mieliśmy przewagę,
zmiażdżyło wszystko. Rzęsy
Okej, stop. Przed
ale skosiły tak.
zmiażdżyło.
tobą są trzydzieści centymetrów w prawo.
A my poszliśmy z tej strony tamtędy, no ale tak.
O, okej, prosto.
Dobrze mi nawigowałaś.
No. Tylko musiałam, lepiej mi, bo jak byłam
Dobra, stop.
No, no.
przy tobie, bo widziałam lewa, prawa, a jak
I powoli w dół
Tak.
byłam na wprost, to miałam
od środka do pomarańcza.
To inne strony.
takie, kurde, twoja lewa, moja prawa, to...
No.
O właśnie.
Okej.
Wiesz?
Brawo. Moi drodzy, zakończyliśmy ostatnią konkurencję. No i tutaj sprytem największym okazały się dziewczyny, wygrywając tą konkurencję. No i teraz mamy dwa dwa, bo dwie pierwsze konkurencje, tak jest, wygrali panowie, my
W końcu!
W końcu coś!
niestety tym razem zero i teraz dwie ostatnie wygrały dziewczyny, więc czas na dogrywkę.
Kolejną wygraną. <laughs> Dziewczyn.
Tak jest. Po burzy mózgów Pacho wymyślił fajną zabawę na dogrywkę i teraz wytłumaczy wam, o co tutaj chodzi.
Więc mianowicie chodzi o to, że macie dwa kubeczki, dwie drużyny i jeden punkt kontrolny, powiedzmy u nas jest to Moxie. E, ja będę rywalizował, załóżmy, próbuję trafić, nie udaje mi się, próbuję jeszcze raz, ale załóżmy, że moja drużyna przeciwna trafiła, przez co puszka Moxie ląduje na moją stronę o jeden punkcik. Jeżeli dojdą na kolejny punkcik, a następnie, że tak powiem, wykończą mnie, czyli zrobią trzeci punkcik, ja przegrywam. Jak mogę się odbić? Jeżeli ja trafię, to puszka ląduje również na ich stronę. Będzie walka, zobaczymy, kto wygra. Tak naprawdę liczy się tutaj spryt, nie siła, także chłopaki nie będą mieli łatwo z dziewczynami. E, no i co? No możemy zaczynać chyba, tak?
Jesteśmy.
Trzy, dwa, jeden. No start.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Niech będzie. Nice.
O.
I
Na gumę, tak.
Dawaj ty, dawaj.
dawaj, dawaj, dawaj.
Wow.
Samo...
O, trzysta sześćdziesiąt chciałam.
Dobra, ja zrobię.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
A nie miała być na...
Kurde. Robisz czy nie? Dawaj.
O, jest, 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 przesuwaj.
No dawaj. Delikatnie, delikatnie. Jest.
Jest.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, teraz stół.
Teraz ty, no.
Nie, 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 bo
Nie, nie, oni przełożyli, bo
Nie? A,
oni
im się udało.
przełożyli.
tego zdobyli punkta.
Kurde.
Nie skupiajcie się na nich, tylko jedziecie.
Tak, no.
Robisz swoje.
Jakby to siadło.
Dobrze by odbiło, co?
<laughs> Dwa levele do przodu byś miał. Musisz leciutko, z wyczuciem. O, o. Widzisz?
Dawaj ty.
Prawie.
Ty. No.
A.
Aj.
Jest, dawaj, dawaj. No.
Cały czas tylko odbijamy tę piłeczkę.
Lecisz, lecisz.
Nie musisz chyba zmieniać, ale okej.
Dobra. Jest, dawaj, dawaj.
Dawaj go tam. Pyknij go tam. Tu mamy.
Na gumę, na gumę, na gumę. Teraz dziewczyny mogą skończyć. Skończymy.
Wygrały.
Wygrałyśmy to! Yeah!
Nasze wszystkie konkurencje finalnie wygrywają dziewczyny, także ogromne brawa.
Wszystko tak jak było w scenariuszu.
Tak jest.
Możemy kończyć.
No i co?
Odbiłyśmy się.
Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, pisać komentarze, a może wy macie jakieś ciekawe gry, które moglibyście zaproponować, żebyśmy wzięli w nich udział. Z chęcią posłuchamy. No i co? Do zobaczenia następnym razem.
Łapki w górę i do zobaczonka.
Pa!